A do dzisiaj najbardziej Natalia. Z obcym facetem spotkałam się w lesie, bo on był przy jednostce wojskowej. Cześć wszystkim, z tej strony Ewa Piekut i dzisiaj zagram w koło plotka. Ten dźwięk jest taki przerażający trochę. O ja! O Boże! Która królowa przetrwania wyżej niż dupę ma? Edyta.
Czemu?
Jest po prostu osobą, która zarzuca coś komuś, po czym sama robi to dwa razy mocniej. Jest też osobą bardzo skłonną do dwulicowości pod takim względem, że nie wiem, mam z nią jakąś konfrontację, a ona potem i ona jest na mnie bardzo zła, na drugi dzień jest dla mnie bardzo miła, po czym idzie mi obrabia tyłek.
Czy miłości tam nie ma?
Nie, no nie, absolutnie między mną a Edytą nie, od samego początku nie. Jaki jest twój ukryty talent? Moim ukrytym talentem jest dawanie rad życiowych wszystkim i to mega zajebistych, tylko nie sobie. Co jest złe, a chciałabyś to zrobić? Bardzo chciałabym, żeby <laughs> kiedyś, tylko to jest niemożliwe, jakby zatrzymał się czas czy coś takiego, ja obrabuję jakiś bank i wybuduję dom dla biednych ludzi, tylko to będzie i złe, i dobre jednocześnie. Najgorsza randka, na jakiej byłaś, od razu przychodzi mi do głowy randka w czasie tej całej pandemii, co była. Pojechałam z jakimś gościem, który był wojskowym, jakimś gdzieś tam przy straży i spotkałam się z nim w lesie, z obcym facetem spotkałam się w lesie, bo on był przy jednostce wojskowej, a mnie przekonało to, że był mundurowy i myślałam, że będzie fajnie. Nie było.
I co w tym lesie robiłaś?
W tym lesie gadałam z nim o przyszłości, bo było moje pierwsze spotkanie z nim, ja gadałam z nim o przyszłości, o dzieciach, o rodzinie. Było tak na maksa drętwo, że nawet mój długi język nic nie pomógł. Co ma zęby, ale nie może jeść? Ja czasami, bo są tureckie. Kupiłam sobie puder za 200 zł, taki mały, pod oczy, był totalnie nowiutki. Któregoś razu go chciałam użyć właśnie będąc w Królowej Przetrwania, tam w dżungli. Ja patrzę, go nie ma. Pod wpływem wilgoci po prostu on, ja nie wiem, jakby no nie wyparało pod wpływem wilgoci, po prostu albo mi któraś go zużyła, albo się rozpłynął przez warunki atmosferyczne. Albo była tak napięta atmosfera, że postanowił wyjść, nie?
A po co wyście się w tej dżungli malowały?
Ja się ogólnie nie malowałam w tej dżungli, ja się malowałam dwa razy, dziewczyny się malowały w dżungli, nie wiem po co.
Bez sensu.
Bez sensu.
Pot się tam lał z...
Nie, właśnie tam nie było potu. Tam były łzy. Która królowa przetrwania najczęściej podnosiła ci ciśnienie? Najpierw była to Edyta, potem Natalia, potem Ewelona, potem znowu Natalia. A do dzisiaj najbardziej Natalia. Twój najbardziej żenujący nawyk. Obgryzanie paznokci, nawet tych zrobionych.
Która operacja, zabieg upiększający był najgorszy do zniesienia? Najgorszym zabiegiem do zniesienia jest zdecydowanie operacja nosa. Masz sińce, napuchnięte policzki, nos ci się goi nawet do 1,5 roku. On raz jest, nie wiem, na Hawajach, drugi raz jest na Antarktydzie, raz jest w lewo, raz jest w prawo. To jest najgorsza operacja ever. Operacja nosa.
Co?
No.
Jak to?
Normalnie po prostu od temperatury zależy stan twojego nosa, od tego, jaką masz dietę, od wszystkiego dosłownie, a głównie od humoru. Często ostatnio mam zły, więc ten nos jest gruby i krzywy. Szybkie strzały.
Edyta czy Janoszek?
Edyta.
Całowanko czy przytulanko?
Przytulanko.
Warsaw Shore czy Królowe Przetrwania?
Warsaw Shore. Tam było mniej dram niż Królowych Przetrwania.
Duży biust czy duża pupa?
Kurde, ja mam duże to i to. Do programu Królowych Przetrwania leciałam ponad dobę sama, 3 przesiadkami, z moim angielskim jeść kali pić, kali srić i dałam radę. Od małego byłam nazywana wielorybem albo kebabem. Pewnie dlatego uwielbiam tak kebaby. Co masz zawsze w kieszeniach? Nic. Nienawidzę mieć coś w kieszeniach. Uważam, że wszystko, co mam na sobie, mnie pogrubia, a tym bardziej jakiś odstający klucz, telefon czy cokolwiek. Jakie zwierzęta zabrał Mojżesz na arkę? A to nie była arka Noego? Nie, co? Dobrze? O nie, proszę, Ewelona nie sprząta psich kup. Fuck.
No tłumacz się, tak powiedziałaś, to opowiadaj.
Ewelona nie sprzątała psich kup, ale za to wyprowadzała mi psa.
Gdzie nie sprzątała tych kup?
No jak pies zrobił kupę w pokoju, no to Ewelona potrafiła nie zauważyć tej kupy po prostu i ta kupa sobie leżała.
<gasps> Fuj!
Nie.
No przecież to śmierdziało, czy nie?
Zaschła, nie śmierdziało.
O Jezus, obrzydliwe.
Czy Natalia Janoszek to mała ściemniara? Uważam, że Natalia jest jak najbardziej mała, ale to nie jest ściemniara, tylko geniusz zła. Ona sama tak o sobie powiedziała zresztą. Nie ma miłości między mną a Natalią, ponieważ Natalia wykorzystała moją historię prywatną na swoją korzyść, obróciła ją w taki sposób, przez który bardzo żałuję do tej pory, że w ogóle jej o czymś powiedziałam. Uwielbiam jeść kiszone rzeczy. Dla mnie rarytasem jest taki kubeł 3-kilogramowy kapusty kiszonej w lodówce. Kocham ketchup, nienawidzę pomidorów, ale ketchup to życie. Najśmieszniejsza rzecz, jaką kupiłaś w swoim życiu? Boże, to było opakowanie po okularach Gucci od kogoś.
<laughs>
Nie było mnie wtedy stać na nic, a chciałam mieć to Gucci, więc kupiłam opakowanie tu i po okularach.
I co tam wsadzałaś?
Nic, do tej pory leży, tam się nawet dowód nie mieści. To jest takie bardzo małe i to leży, ale to moja pamiątka. To było moje pierwsze Gucci, tak.
Czym ci groziła Ewelona? Uważam, że ten temat jest zakończony i nie chcę o nim rozmawiać.
Ale to czekaj, jest już pokój między wami, czy o co chodzi?
My z Eweliną mamy bardzo taką relację love-hate i gdy się nienawidzimy, to takie rzeczy się dzieją, jak jakieś rzucanie słów groźbami, a gdy się kochamy, to zapraszamy się na herbatę.
Aha. Ja powariowałam, na jakim jesteś teraz etapie.
Jesteśmy teraz na etapie takim, że pomimo tego wszystkiego, co było, nie jesteśmy może przyjaciółkami, ale jesteśmy już na tyle dorosłe, aby wiedzieć, że nie warto się kłócić, szczególnie publicznie. Rzecz, która mnie bardzo posunęła do tego, aby opuścić dżunglę, zostałam tak pogryziona przez mrówki, ale po prostu tak. I moment, w którym nikt mi nie chciał pomóc, a tylko widziałam przed sobą kamery, był dla mnie takim momentem, że ja wiedziałam, że Boże, ja to jestem jakimś produktem tylko, a nie człowiekiem. Jedzą mnie żywcem, moje rzeczy, łzy mi lecą z bólu, a mnie kręcą, nie? I ja wtedy myślę, nie, to już jest tyle, abym ja wyszła. Ciekawostka z dżungli. Po czasie przyzwyczaiłyśmy się do wszystkich karaluchów, razem z nimi jadłyśmy obiady, one nam chodziły po talerzu. Jeżeli miałyśmy jakiś gorszy dzień, to je grzecznie stamtąd wypraszałyśmy, ale jak miałyśmy spoko dzień, byliśmy mega głodne, to te karaluchy nam chodziły po jedzeniu, my to razem jadłyśmy z tym wszystkim.
O fu.
Jakby. I no, białko. Co powinnaś sobie zmienić? Na pewno muszę zmienić fakt, że co na sercu, to na mordzie.
Co?
Chodzi za dużo, za mocne mam emocje w sobie, przez co nieraz nie pomyślę, co mówię, za łatwo ufam ludziom, bardzo łatwo mnie nakręcić na jakąś rzecz, która na przykład w tym momencie jest dla mnie tematem wrażliwym i ja potem tego żałuję. Jestem też bardzo łatwowierna i to są dwie rzeczy, nad którymi muszę popracować. Miałaś Tindera. Owszem, miałam Tindera i przez Tindera też mam swojego obecnego narzeczonego. Dlaczego nie ma wody na pustyni? Bo wielbłądy wypiły. Woda jakaś... No, musi być gdzieś jakaś woda. Ja byłam na pustyni. Była woda przecież.
Gdzie?
Pan wielbłądowi dawał wodę. <laughs> Nie wiem, co to była za pustynia. Nie potrafię odnaleźć swojego stylu. Raz chcę się ubierać bardzo elegancko, raz tak trochę wyzywająco, raz elegancko sportowo i z tym walczę ze sobą już wiele lat. Raz chcę długie włosy, raz krótkie i męczy mnie to. Dzisiaj nawet przebierałam się kilka razy, mam kupioną kreację pod to spotkanie, a założyłam bluzkę i dżinsy. Mega dzięki za zaproszenie. Zawsze to oglądałam po prostu gdzieś tam w internecie, a teraz sama się tu zjawiłam, także jestem pod jarusem w sumie trochę i dzięki, no. Do zobaczenia kiedyś, mam nadzieję.